Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jak widzicie na ekranie leci demo Uncensored. Chciałem Wam dzisiaj pokazać nowe oprogramowanie dla Ultimate sześćdziesiąt cztery, bo wyszła wersja jeden dziesięć, ale powiem Wam, że właśnie ją cofnąłem do poprzedniej wersji, ponieważ coś kompletnie no, nie chciała mi działać. Już na grupie dyskusyjnej Ultimate'a czytałem, że coś tam chyba nie do końca jest w porządku z tym oprogramowaniem. Ono wprowadza przede wszystkim możliwość korzystania z trybu N T S C oraz z tego, co tam widziałem, wprowadza również możliwość jakby sterowania diodą L E D. Oczywiście no, chyba nie taką jak ja tutaj mam, czyli taką jak była klasycznie w Commodorku, tylko trzeba mieć pewnie jakąś specjalną. No ale takie opcje się tam pojawiły. Natomiast nie mogłem nic praktycznie uruchomić, powiem Wam szczerze, na tym demo oprogramowaniu. Właśnie to demo Uncensored kompletnie mi nie chciało działać, więc przed chwilą cofnąłem to oprogramowanie do starszej wersji, żeby sprawdzić, czy, czy to w ogóle coś tu działa. No i działa, więc może teraz zrobimy jeszcze sobie taki szybki test, czyli spróbujemy wgrać tą nowszą wersję i zobaczymy, czy to Uncensored mi pójdzie. Czyli tak, firmware i wersja jeden dziesięć, mam ją tutaj, odpalam aktualizację. Dobra, dobra, dobra. Sprawdzam mi tu teraz sprzęt i będzie aktualizować. Chyba że coś, no nie wiem, że coś poszło nie tak. Może pamiętacie mój poprzedni odcinek, kiedy aktualizowałem właśnie do wersji tej, tą, którą w tej chwili mam, czyli do wersji jeden zero B. No to wtedy zresetowałem konfigurację, bo tam to było zalecane. Natomiast przy tej wersji nie resetowałem konfiguracji, no bo no nie było, nie było to zalecane, było napisane, że jest niekonieczne, tak? No, ale potem się okazało, że no coś nie bardzo mi to działa. Na tej grupie dyskusyjnej wyczytałem, że nie można uruchomić na przykład kartridży Easy Flash, szczególnie tych, które mają to menu wyboru, ale to sprawdziłem i to akurat u mnie bez większych problemów działało. Natomiast potem zacząłem odpalać dema i praktycznie żadnego nie mogłem uruchomić. Kombinowałem po kolei, odpinałem na przykład mojego G V DOSa, ale to niewiele zmieniało i dalej nic mi się za bardzo uruchomić nie chciało. Więc przed chwilą cofnąłem do wersji jeden zero B i jak widzieliście, Uncensored mi się uruchomiło. Dalej już nie próbowałem, a teraz jeszcze raz próbuję załadować to oprogramowanie w tej chwili najnowsze.
Słuchajcie, mi w zasadzie tryb N T S C za bardzo potrzebny nie jest, nie? Bo, no widzicie, i tutaj jest wyraźnie napisane, że reset konfiguracji nie jest konieczny, tak? Not required. No ale może dla pewności go zróbmy. Dobra, komputer się ma wyłączyć. Dobra, to teraz go włączmy. Dobra, ale coś nie bardzo jest reset chyba, bo skoro od razu mam karta. No czekajcie, no to zobaczmy, jak to tu wygląda. jeden, dziesięć, trzy, cztery. No chyba jest w porządku. Zobaczmy sobie w opcję. No dobra, analog wideo, tryb się przyłączymy na H D M I. Dobra, system P A L. No i mamy N T S C. Dobra, zostawmy na razie na P A L. Dobra, i zobaczmy, czy w ogóle się coś uruchamia. Czyli spróbujemy z tym samym demem może. Mm, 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 Uncensored Run disk. Chyba nie bardzo mi się zresetowała ta konfiguracja, bo mam I G V DOSa. No i... I chyba odpala. Tak. Dobra. Ruszyło. Ruszyło czy nie ruszyło? Ruszyło. Dobra, czyli to tutaj działa. Więc sobie jeszcze raz przejdźmy do, do menu i tutaj mamy między innymi L E D Strip Settings, tak, że możemy tutaj coś tą diodą, tą diodą sterować. Zresztą już na tej grupie właśnie Ultimate'a widziałem, że już tam produkowali takie diody pod tą opcję. No, mamy set, set scroll, set scroll, set pulse, fixed color, a więc no takie opcje tutaj mamy. No i co my tu jeszcze mamy? User interface, home directory, background, dobra, ale nie, no to zobaczmy sobie ten tryb N T S C. W trybie N T S C, dobra, Dobra, i już widać, że tryb się zmienił. Zmieniła się rozdzielczość na czterysta osiemdziesiąt p. No i sześćdziesiąt herców na wejściu. Tutaj o, widzimy, że coś, coś mi tu miga, przynajmniej na moim monitorze. A co ciekawe, na graberze nie. Czyli monitor radzi sobie z tym gorzej niż graber. Dobra, zróbmy reset. Widać, że zmieniło się N T S C C sześćdziesiąt cztery warning. Tak, czyli tu coś, coś mu nie pasuje, wykrył jakąś jakby chyba niezgodność systemów. Dobra. Ale przeszedłbym sobie może do Basica. Nie wiem, siedem. O, i tu też widać inne całkiem proporcje. Ale powiem szczerze, że chyba nie mam e, żadnego oprogramowania w trybie N T S C, które mógłbym uruchomić. E, może trzeba by było czegoś poszukać. Nie wiem, w R E U może coś jest. Hmm. Hmm, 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 hmm. E, dobra. A zobaczmy, czy w ogóle jakąś normalną rzecz mogę odpalić. Na przykład... Aha, zobaczmy sobie te C R T-ki, które miały nie działać. Mam tu na przykład... E, gdzieś tu miałem jakąś składankę Multi-Easy. To co to jest? Run card? Nie, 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 nie o to mi chodziło. Czekajcie, coś innego byśmy tutaj zamontowali sobie. Epix Game. Multi-Easy C R T. Aha. Też nie o to chodzi, o takie coś, żeby było z tym menu Easy Flasha takim. Powiem wam, że odpalałem przed chwilą i teraz już nie wiem, gdzie to jest. No bo tu mam jakoś dwieście w jednym. O, no właśnie. I że to podobno miało nie działać. Co byśmy sobie tutaj odpalili? A może tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa miałem na samym początku. No i teraz robimy to w tym trybie N T S C, tak? Czyli zobaczymy, czy tu zadziała. Hmm, chyba nie bardzo. Z tym, że no nie jest to oprogramowanie pewnie pod ten tryb. No nie, jednak zadziałało. Zobaczymy, czy da się grać. No.
O, tylko coś tu jest nie tak z tą grą jednak, bo wyraźnie o... o rozwaliło mnie. Dobra, no ale się odpaliło. Czyli może poprzednim razem coś mi się to nie do końca dobrze wgrało. Czekajcie, bo w tej chwili muszę tutaj, żeby mnie z tyłu nie wyleciały. O. Dobra. Działa. Spróbujmy się przełączyć z powrotem na tryb P A L. Hmm. Dobra, F dwa. Gdzie to jest? Tutaj. P A L. Dobra. Co ciekawe, nie wymaga rebootu to przejście. Ale tutaj mi... Czekajcie, zróbmy może... Ale jest tak, widać, że pięćdziesiąt herców, pięćset siedemdziesiąt sześć p jest na wejściu. Asteroid, może. Atari Asteroid, tak? Czyli mamy gierkę, którą na gangkarcie, która jest na gangkarcie też umieszczona. Tak, tamta jest autorstwa Wegiego. A tu mamy co, oryginalny? Hmm. Dobra. No ale działa, dobra, więc w takim razie coś, nie wiem, to za poprzednim razem coś mi się jakby zacięło i nie chciało działać. Teraz widzę, że działa, więc dalej będę testował to nowe oprogramowanie, zobaczę, co tu jeszcze można uzyskać. Jeżeli coś nowego wyjdzie, no to myślę, że Wam dam znać w którymś z kolejnych odcinków. Ostatnio niespecjalnie się bawię tym Ultimate'em. No nie mam czasu, nie mam też za bardzo weny. Gdy już miałem wolny czas, to co ciekawe ostatnio kończyłem sobie Mafię jedynkę, tak, którą tam kiedyś dawno temu zacząłem, nawet był odcinek na moim kanale, a potem się gdzieś zaciąłem, nie mogłem skończyć, ale ostatnio oglądałem odcinek u Energika, Energika i zdecydowałem, że skończę tą grę. No i kupiłem też sobie, akurat nie mam teraz przy sobie, ale kupiłem też sobie Mafię dwójkę na PlayStation trzy, a potem wyczytałem, że to była najgorsza z wersji. <laughs> Jeszcze jej nie odpalałem, szczerze powiedziawszy, ale myślę, że niedługo sobie pogram. Tyle tylko, że tak cały czas się wstrzymuję z tym graniem na PlayStation, bo no jak mówię, ciągle brak czasu i nie chciałbym się jakoś za bardzo w to wciągnąć. Dobra, słuchajcie, na dziś to tyle. Nowe oprogramowanie do Ultimate'a wgrane i nawet działa, choć pierwsze podejście nie było za, mm, za szczęśliwe, jednak tym razem wychodzi na to, że działa to lepiej. No i zapraszam już na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że już niedługo.